Zapraszamy wszystkich na krótką część artystyczną.
Przyjrzyjmy się więc jej z bliska. Jak zawsze zbieżność sytuacji i miejsca jest czysto przypadkowa. Kiedy przyszliśmy do szkoły, czuliśmy się mniej więcej tak.
Takie okazje mamy i lokale, co bym się narodził.
Ale po pewnym czasie, kiedy się bliżej poznaliśmy, zawiązało się wiele przyjaźni. A co na to nasze dziewczęta?
Nie bądź tak, trzymaj się przez kilka chwil. Przestań działać się zostanie porozmawiaj o Einsteinie, nie bądź taki szybki.
Nasi nauczyciele dbają zaś o nasze wykształcenie, przerabiają z nami bardzo dużo materiału, choć czasami na pytanie,
Co zapamiętaliście z dzisiejszej lekcji?
możemy jedynie odpowiedzieć.
Mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero, mniej niż zero.
Niekiedy najtrudniejsza bywa matematyka, a wtedy? Nasi nauczyciele są bardzo wyrozumiali i potrafią pocieszyć, kiedy trzeba.
Nie mała, nie, ja znam te wasze numery. Twoje łzy lecą mi na koszulę. Już ci mówiłem, mała, nie. Ja znam te wasze numery.
Mają również poczucie humoru.
Profesorze, czy zakładamy dzisiaj strój na WF? Bywają sytuacje, kiedy chciałoby się niejednej pani profesor wykrzyczeć.
Okrutna, zła i Jak zrobić mi to mogłaś? Okrutna, zła i podła. Jak zrobić mi to mogłaś? Okrutna, zła i podła. Jak zrobić mi to
W końcu mogą sobie na to pozwolić, bo przecież
Prawdziwym jestem królem, właśnie ja. Prawdziwym jestem królem.
Chociaż czasami słyszymy, jak rozmawiają między sobą.
Ktoś z litości rzuci na mnie okiem, wtedy w duszy mojej wyje dziki żar. Jak ja nie lubię swojej roboty, ta sama co dzień leczy mnie myśl.
W naszej szkole czujemy się bardzo bezpiecznie. Nasz portier zapytany o to,
Co by pan zrobił w razie zagrożenia?
wyjawił nam w tajemnicy.
Gdy ja dołożę, wtedy nie daj Boże, reanimacja nawet nie pomoże.
Czasami nauczyciele w trosce o naszą przyszłość zadają nam bardzo trudne pytania.
Co ty w życiu będziesz robić?
Na szczęście my na wszystkie pytania mamy gotowe odpowiedzi. Aż nadejdzie czas egzaminów. Wtedy każdy z nas będzie w stanie dodać sobie słowa otuchy. Po maturze będzie różnie. Jedni wykrzykną: inni pocieszając powiedzą:
Nie płacz, o tym nic
Niektórzy z głową do góry wykrzykną. A kiedy po latach spotkasz
O mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
A kiedy po latach spotkasz się z kolegą i on cię zapyta,
Co u ciebie słychać?
ty spokojnie mu odpowiesz. A ty zapytasz go,
Stary, a pamiętasz Mariolkę?
A on powie:
Kochałem w szkole, nie ma w Moskwy w każdym klubie, tylko ona tak tańczyć umie.
Zapytasz go z ciekawości.
Ty, a co u niej teraz?
Wczoraj stała za ladą, nie miała prawie nic. Czasami kisiel sprzedała, z tego nie można żyć. Mariola walczy w kisielu, może zobaczysz dziś. Mariola walczy w kisielu, gra najlepszy w szkole. Jeszcze trochę poczekasz, zobaczysz ją.
Tak może być za parę lat. A dziś, gdy przyszedł czas studniówki i niedługo będziemy się żegnać, życzymy naszym nauczycielom. A nam maturzystom na dzisiejszy wieczór. Dziękujemy za uwagę.
Nadszedł. No. Wychodzi to najlepiej.